Witamy, witamy dzisiaj tutaj z posesji u gąsek, u gęsi zaczynamy. Ładnie tutaj owoce dojrzewają. Gęsi sobie odpoczywają w cieniu. Patrzcie, jak rosną. Jeszcze troszeczkę i będziemy pierza obierać. W październiczku. Patrzcie, jakie ładne sztuki sobie chodzą, uciekają. Elegancko, pięknie. Piękna pogoda dzisiaj, piękna niedziela. Jak tam u Was pogoda w hodowlach, w hodowli? Idziemy sobie do króliczarni. Zobaczyć, jak tam wiaterek fajnie wieje. Tutaj patrzcie, malinki. Aha. I gęsi weszły sobie do boksu. A my idziemy do króliczarni. Ja jeszcze wam pokażę kurki z daleka. Jak już jesteśmy. O, patrzcie, jaki ładny cwerk tam sobie chodzi z daleka. O, dał głosik nawet. I lecimy. O, ciapek tutaj też chodzi. I lecimy na króliczarnię. Auta wyczyszczone. Się chce jeździć normalnie. I wchodzimy do króliczarni, bardzo ładnie posprzątane. Wentylatory chodzą, bo jest duszno. Króliczki muszą mieć przewiew. Tutaj nowa wentylacja, nowa założona. Nowy wentylator, tutaj możecie sobie zauważyć. Będzie uruchamiany. Wentylator kolejny. Tutaj średniaczki, obiadóweczki sobie rosną, pompują. Patrzcie, średniaczki. No już takie ładne. No jest ładnie, jest ładnie, fajnie. Jak tam u Was? Hodowle, wszystko ok. Zaczęły się muchy. Ostro atakują muchy. Ładują się wszędzie. No, a tutaj patrzcie, wszystko ok. Popatrzymy, co tutaj się dzieje. O, patrzcie, tutaj dwie, dwie sztuki, ale to były kryte samica Belgiem, więc to będą dwie fajne sztuki po Belgu. Ciekawe, co z tego tutaj wyrośnie. Mogą być fajne sztuki, jak są tylko dwie. Tutaj mamy samiczkę, tutaj mamy obiadóweczki, porwali se rosną. Średniaczki, bardzo ładnie. O, patrzcie, tutaj srokacze piękne. Też już takie sporawe. No, takie ponad trzy kilowe to są sztuki. Ładne bąbelki. Tu mamy termąckie średniaczki znowu.
O, tutaj mamy kolejne. Patrzcie, jak ładnie to wygląda. Jak są wszystkie przy, przy boksie, przy klatce. Tu wam pokażę te na dole srokacze młode od tej samiczki pełnobarwnej. Ładne. Ładnie pompują sobie młodziaki. Też ich sporo tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk. No to jak na srokacza to bardzo ładny wynik. Ładnie pompują królasy. No. Fajne, fajne sztuki rosną. Wiadomo, upały są, to króliki się męczą, no ale nic na to nie poradzimy. Tak już jest. Lato jest zawsze ciężkie. Ale tutaj mają fajnie, mają wentylację.
Powiedz, że zrób zbliżenie na te weź, to jest fajne. Że dobre.
No i tutaj mamy właśnie mm, dezynfekcję Neosana. Naprawdę polecamy. Jak ktoś nie stosuje, nie stosował jeszcze tej, to polecamy. Jest wydajna i naprawdę ładnie pachnie. O, tutaj patrzcie, baranki,
Samiczki odsadzone, już opuszczone.
Madagaskary, Madagaskarki piękne. No, patrzcie, ładne, ładnie się tutaj rosną, pompują. Tak, zwykle termonskie. Tu kolejne termonskie. To są po Belgu? Nie. Nie, olbrzym Bel. No, to też są po Belgu. Popatrzcie, też już ładne ucho dostają. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Co to będzie z tego fajnego. O, tutaj samczyk srokacza, tu mamy średniaczki jeszcze srokacze.
Samce.
O, patrzcie, jakie samce ładne. Fajne. O, ten jest ładny, ten. Ten jeden to jest naprawdę, wam powiem, ko-, kozak ten.
Ktoś by chciał kupić, to sprzedanie.
O, słyszycie, jakby ktoś chciałby kupić, to zapraszamy. Srokacze, czysto rasowe oczywiście.
Samczyki piękne.
Tutaj mamy termoncką, tu jest główny reproduktor. Tutaj kolejna samica, a tu była jakiś krytym, chyba czymś innym.
Z srokaczem.
No, srokaczem, tu słyszycie, były termoncka ze srokaczem.
Z srokaczem czarnym.
O. Nieładne wyszły czarnuszki. Dobra, przejdziemy sobie tutaj. Kolejny boksik, tu patrzcie, madagaskarki kolejne.
Już mama dopuszczona jej.
Rosną. No już fajne, fajne bąbelki. Grzeczne. To słyszycie, jak ktoś chętny, Michałów, Wielkopolska, zapraszamy do oględziny, do kupna. Srokaczek, barany, termundy.
Barany nie są na sprzedanie.
No barany to tak na razie jeszcze są młode.
Ale tu ładna samiczka. To jest samica?
No, samiczka odsadzona tych samiczek, wszystko powypuszczane.
Aha, to jest ta, ta. No, no ładna, ładna. Samiczka ładna. No, tutaj mamy te niebieskie, ładnie pompują.
Niebieskie rosy.
Dwie samiczki. No, też będzie fajny materiał. Tu ten samczyk do nich. Proszę bardzo. Tutaj mieszanka. Tutaj są te ładne barany. Te trzy sztuki. Jak na ten wiek to one już są, kurcze, grzmoty, jak nie wiem.
Dwa samczyki, samiczka.
No, samczyki dwa i jedna samiczka. Szynszylowe to powinny być fajne, też duże grzmoty. No, tutaj patrzcie, młodziaki leniuchują.
Do obiadów.
No, tu wszędzie obiadówka. Tutaj mamy tego barana czarnego z Czech. Tu sobie już reszta leży, odpoczywa. Tu główny reproduktor też. Madagaskar samczyk. I tu też ta nowa samiczka z młodymi. No, bardzo ładnie. I tutaj mamy jeszcze, wam pokażemy, jak tam u świnek morskich. Zakończymy tutaj imprezę. Ciapek, odejdź. O. Zakończymy sobie film tutaj. Patrzcie, jakie malutkie, fajne. Rosną sobie bąble. No, chowają się jak zwykle. Tutaj coś jest? Jeszcze nie.
Wszędzie jest ścinka.
Wszystko są, wszystkie są pod tym, pod budą. Patrzcie, ile ich tam jest towaru. Ups, coś mi tu zjechała mi ta.
Nic się stanie.
Dobra.
Miejsce na nową klatkę jeszcze czeka.
No, tu jeszcze będzie miejsce na nową klateczkę. Dobra, to takim akcentem będziemy kończyć. Dziękujemy za lajki, za subskrypcje, które co chwilę przybywają. Życzymy miłej niedzieli i do zobaczyska.